Witam jako żołnierzy niepodległej, zjednoczonej Polski.
Zanim jednak komendant Piłsudski przywitał się na limanowskim rynku z mieszkańcami miasta, samorządowcami i przybyłymi na tą uroczystość parlamentarzystami, na swojej bryczce wykonał dwie honorowe rundy wokół limanowskiego rynku.
Niedaleko stąd.
Później została wciągnięta flaga na maszt, został również odczytany przez Andrzeja Dębskiego apel poległych.
I powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu!
Nie mogło zabraknąć atrakcji takich jak wystrzał z armaty czy wypuszczenie w powietrze kilkaset białych i czerwonych baloników.
Można klaskać, nawet trzeba.
Jak powinniśmy świętować dzisiejszy dzień?
Myślę, że tak jak właśnie świętujemy, to znaczy bardzo radośnie, e, rodzinnie. E, no i przede wszystkim powinniśmy właśnie cieszyć się z tego, że, że żyjemy w wolnym kraju. Także myślę, że jak najbardziej taki, taka forma spędzania czasu, jeśli chodzi o święto dzisiejsze, jest jak najbardziej wskazana.
Ja jestem z wnuczkami tutaj, jedną i drugą. I one bardzo chętnie przyszły i chciały zobaczyć całe te uroczystości.
Czy dla młodego pokolenia to jest ważne święto?
Y, tak.
Dlaczego?
Y, bo trzeba y, pamiętać o... O tym, że jesteśmy wolno, wolnym krajem.
Panie przyjechały tutaj ze swoimi uczniami.
Tak, przyjechaliśmy ze szkoły podstawowej w Zawadce. Są to dzieci z klasy piątej i szóstej. I jak co roku spędzamy czas właśnie na obchodach, powiatowych obchodach Narodowego Święta Niepodległości.
Zanim wszyscy zebrani udali się do limanowskiej bazyliki, gdzie została odprawiona msza święta w intencji ojczyzny, zaproszone na uroczystość delegacje złożyły wieńce i wiązanki kwiatów pod pomnikiem nieznanego żołnierza. Pochmurna i deszczowa pogoda nie przestraszyła również tych mieszkańców naszego regionu, którzy święto niepodległości obchodzili na przełęczy Rydza Śmigłego w Chyszówkach. Tradycyjnie została tam odprawiona msza święta, której przewodniczył ksiądz Stanisław Wojcieszak. Na zakończenie tej uroczystości parlamentarzyści, a także samorządowcy złożyli wiązanki kwiatów pod pomnikiem upamiętniającym walki Legionów Polskich w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.